Witajcie, drodzy widzowie Iskra Życia TV. Dziś zabieram Was do miejsca, gdzie odbicia nie są kłamstwem, lecz prawdą. Do świata, w którym spojrzenie nie zatrzymuje się na twarzy, lecz sięga głębiej, aż do sedna istnienia. To bajka o lustrze, które nie oceniało, lecz widziało duszę. Chcecie? To posłuchajcie. W zapomnianej dolinie, wśród wysokich traw i śpiewów ptaków, stał niewielki dom. Nie miał okien ani ścian, miał tylko jedno lustro. Zwykłe? Nie. To lustro było inne niż wszystkie. Nie pokazywało fryzur, zmarszczek, kolorów oczu. Nie odbijało ciała, lecz prawdę serca. Trafiali do niego ci, którzy już nie wiedzieli, kim są. Tacy, którzy pogubili się w oczach innych ludzi, którzy chcieli siebie odzyskać. Pierwsza przyszła młoda kobieta z piękną twarzą, a duszą poranioną jak papier rozdarty w burzy. Spojrzała w lustro i zamarła. Zobaczyła dziewczynkę, która kiedyś marzyła o miłości bez warunków. Kobieta rozpłakała się. Przypomniała sobie, kim była, zanim świat ją uciszył. Potem przyszedł mężczyzna, silny, z kamienną twarzą i oczami, które nie płakały od lat. Spojrzał w lustro i ujrzał chłopca, który bał się ciemności i tęsknił za ojcem. Za ojcem, który nigdy nie wrócił. Upadł na kolana i powiedział: przebaczam sobie. Z czasem coraz więcej ludzi trafiało do lustra. Każdy z nich wychodził odmieniony, bo to, co zobaczyli, było ich prawdą. Prawdą, która nie potrzebowała makijażu ani masek. To była dusza czysta, odważna, poraniona i piękna. Pewnego dnia lustro pękło. Nie z bólu, z przesycenia światłem, bo tak wiele serc odzyskało siebie, że jego misja dobiegła końca. Ostatnim, który w nie spojrzał, był mały chłopiec. Zobaczył siebie i tylko cicho powiedział: kocham to, co widzę. Od tamtej pory lustro zniknęło. Jednak jego magia pozostała w oczach tych, którzy naprawdę potrafią patrzeć.
Jaki morał wypływa z tej bajki? Nie wszystko, co prawdziwe, widać w lustrze ze szkła. To, co najważniejsze, odbija się tylko w oczach duszy, bo piękno to nie obraz, to światło, które przetrwało wewnątrz. Lustro tej bajki, choć zniknęło, odbija się dziś w tym, co robimy w Iskra Życia TV. Tworzymy przestrzeń, w której każda dusza może zobaczyć siebie. Bez ocen, bez filtrów, w prawdzie i miłości. Jednak, by nadal tworzyć treści, które poruszają serce i budzą świadomość, potrzebujemy Twojego wsparcia. Dzięki Twojej darowiźnie rozwijamy nowe formy przekazu, ulepszamy nasze filmy i narracje, opłacamy niezbędne licencje i hosting, regularnie uzupełniamy stronę treściami, które podnoszą ducha. Jeśli ta bajka Cię poruszyła, daj znak światu. Wesprzyj nas dobrowolną wpłatą na zrzutkę. Link do zrzutki znajdziecie w opisie tego nagrania. Każda złotówka to jak oddech dla naszego lustra duszy. Z wdzięcznością serdecznie dziękuję za wszystkie wpłaty, za Wasze komentarze i za to, że jesteście z nami. Nie przestaniemy emitować naszych cykli programowych. Będziemy przygotowywać coraz ciekawsze odcinki i mam nadzieję, że będą się Wam podobać. Jesteśmy dla Was i dla Was przygotowujemy naszą telewizję. Mówił Marek Zadęcki.